Muzobus w trasę po Polsce wyruszył dwudziestego pierwszego czerwca w dniu Święta Muzyki, by w ciągu wakacji odwiedzić szesnaście miast, w tym Toruń.
Prowadzimy warsztaty dla liderów, nauczycieli, edukatorów, animatorów kultury, bibliotekarzy, pedagogów, dla wszystkich tych, którzy pracują z dziećmi i młodzieżą i chcą z nimi pracować takimi alternatywnymi, nowymi sposobami pracy z dźwiękiem.
Pierwsza część warsztatów dla nauczycieli muzyki, dyrygentów, instruktorów to zajęcia rytmiczno-melodyczne pozwalające na wydobycie dźwięków.
Jest to rewelacyjna sprawa, że tutaj te warsztaty zostały zorganizowane. Będą inspirowały mnie do dalszej pracy i na pewno młodzież skorzysta z tego, co, czego się tutaj nauczę.
Zgłosiłam się na zajęcia dlatego, że żeby wyposażyć swój warsztat pracy z młodzieżą, z dziećmi, ale też z dorosłymi w nowe narzędzie technologiczne, ponieważ poznamy tutaj program do obróbki dźwięku, a, z pomocą którego można także tworzyć muzykę od podstaw.
Nasze warsztaty analizują całe dzieło muzyczne, po kolei wszystkie jego elementy. Wszystkie te elementy próbujemy na sobie, robimy szereg ćwiczeń wokalnych, ruchowych, rytmicznych, które nam uświadamiają, jak te elementy działają i jak one tworzą dzieło muzyczne.
Stałą częścią zajęć muzobusu jest zawsze spacer akustyczny po mieście, podczas którego należy poszukać i zapisać charakterystyczne dźwięki dla danego miasta. Z tego ma powstać mini etiuda muzyczna utkana z dźwięków charakterystycznych na przykład dla Torunia. Do tej pory nagrano dwanaście takich etiud, a docelowo będzie ich szesnaście.
Opieką artystyczną nad tym projektem przejął ją Piotrek Waglewski-Emade, który na końcu zmontuje z tego płytę, więc on jeszcze to przerobi, dołoży jakieś swoje konteksty muzyczne. No i mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawe i pokaże, jak ta Polska jest różnorodna dźwiękowo.
Podczas trasy muzobusa można było również zdigitalizować prywatne kasety magnetofonowe, a nagrania otrzymać na nośniku cyfrowym. Swoją podróż po Polsce Muzobus zakończy dwudziestego trzeciego sierpnia w Legnicy. Cała akcja ma na celu pokazanie nauczycielom, jak alternatywnie można bawić się muzyką. Wszystkie informacje na w w w kropka muzykoteka szkolna kropka p l.